Jest wtorek, dwudziestego lipca, minęła godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Conrado Moreno. Pora na losowania. W świecie Lotto wygrane padają właściwie codziennie. Bywają mniejsze, większe i te naprawdę wysokie. Największe jak do tej pory wygrane tego miesiąca to szóstka w Lotto warta ponad dziesięć milionów dwieście tysięcy złotych, prawie dwa miliony czterysta tysięcy złotych w Eurojackpot, a także milion złotych w zdrapce Pensja Bankiera. Do końca lipca jeszcze długo, a wygrane czekają. Przed nami kolejna w tym miesiącu promocja w Multi Multi od jutra aż do soboty. Wszystkie wygrane w tej grze przy typowaniu siedmiu liczb będą o połowę większe w tej samej cenie zakładu. Losowanie Multi Multi już teraz. Zapraszam. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I losujemy dwadzieścia liczb. Wylosowane zostały liczby sześć, osiemdziesiąt, sześćdziesiąt siedem, siedemdziesiąt dziewięć, dziewięć, dwanaście, czterdzieści trzy, czterdzieści sześć, sześćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt sześć, osiemnaście, dwadzieścia jeden, czterdzieści osiem, dwadzieścia sześć, sześćdziesiąt pięć, trzydzieści pięć, czterdzieści, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści cztery. Liczba czterdzieści cztery jest plusem. W Mini Lotto wygrane padają najczęściej. Wczoraj po ponad dziewięćdziesiąt jeden tysięcy złotych sięgnęli grający w Krakowie, a także w miejscowościach Olza i Wojcieszów. Oby dziś padła kolejna piątka. Zapraszam do gry.
W kasecie maszyny losującej znajdują się czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i losujemy pięć liczb. Oto wylosowane liczby. szesnaście, trzydzieści dziewięć, trzydzieści dwa, dwadzieścia cztery, cztery. W kaskadzie aż dwa razy dziennie do zdobycia jest ćwierć miliona złotych. Pierwsza taka wygrana w lipcu padła w miejscowości Bukowno. Kolejne losowanie kaskady już teraz. Zapraszam. W kasecie maszyny losującej znajdują się dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny losującej jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy dwanaście liczb. Oto wylosowane liczby. osiem, jedenaście, dziewiętnaście, dwa, sześć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, pięć, dwadzieścia trzy, dwanaście, cztery, siedem. Numer superszansy tworzy siedem cyfr z zakresu od zera do dziewięciu. Wystarczy go za dwa złote aktywować, żeby mieć szansę na wygranie aż dwóch milionów złotych. Oto drugi dziś wylosowany numer. zero, jeden, pięć, sześć, trzy, trzy, jeden. Gratuluję wygranych. Kolejny numer tej gry poznamy już jutro. Aż trzech graczy sięgnęło w tym miesiącu po ekstrapensję. Otrzymują po pięć tysięcy złotych miesięcznie przez dwadzieścia lat. Może za chwilę ktoś także sięgnie po taką wygraną. Losujmy. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokady i zaczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. dziewięć, dwadzieścia sześć, trzydzieści dwa, dwadzieścia dwa, dziewiętnaście. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapensji jest liczba dwa. Dopłacając złotówkę do zakładu ekstrapensji można wygrać sto tysięcy złotych w ekstrapremii. W tym miesiącu takie pieniądze zdobył grający w Kobierzycach. Pora na kolejnego zwycięzcę. Losujmy. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokady i zaczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. trzydzieści jeden, trzynaście, szesnaście, dwa, dziewięć. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapremii jest liczba jeden. Pora na najbardziej wyczekiwany moment wieczoru, losowanie szóstki w Lotto. Dziś trafienie tych sześciu liczb może dać ponad pięć milionów złotych. Życzę powodzenia i zapraszam na losowanie Lotto oraz Lotto Plus. W kasetach maszyny losującej znajduje się po czterdzieści dziewięć kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokady i zaczynamy losowanie. Oto liczby wylosowane w Lotto. trzydzieści cztery, czterdzieści siedem, siedem, trzy, jedenaście, szesnaście. A teraz zapraszam na losowanie Lotto Plus. trzydzieści dziewięć, osiem, dwadzieścia dwa, czterdzieści, dwa, osiemnaście. Wyniki losowań będą dostępne na stronie lotto kropka p l. Również na tej stronie są informacje o tym, jak grać online. To wygodny sposób, wystarczy tylko mieć dostęp do internetu. Wieczór z grami Lotto dobiega końca, ale już zapraszam na jutrzejsze popołudniowe losowanie Multi Multi Kaskady o godzinie czternastej. Poznamy także pierwszy numer Super Szansy. Zapraszam w imieniu Agaty Jasińskiej. Dobranoc.
Wygrałam!
Witamy w świecie Eurojackpot.
Chcę zafundować coś mojej mamie.
Kolacja w restauracji? Domek nad jeziorem? A może relaks na działce?
Marzenia spełniają się bardziej. Eurojackpot teraz do wygrania dwieście milionów złotych.